Zaraz się pożygam. Nikt nie ma racji, Norman, oprócz ciebie. Tylko ty masz rację. Tylko ty możesz sobie powiedzieć, jestem zdrowy i chcę żyć. I chcę żyć tym pojebanym życiem. A kiedy mi się odechce, to przestanę żyć i nie będę się męczył. Ja decyduję. I tylko ty możesz sobie powiedzieć, jestem zdrowy, jestem normalny. I to się nazywa radykalna odpowiedzialność.
Ty jesteś zdrowy, normalny?
Ja? Jasne, że tak. Jestem zdrowy. Jestem normalny. I mam supermoce.
Co masz?
Nic wielkiego.
No powiedz.
Chmury się nade mną rozstępują.
Słucham?
Mój mózg wysyła fale i chmury się rozstępują. Może to już zauważyłeś, bo nie ma takiej pogody, której bym nie rozjebał swoim promieniem.
Mówisz poważnie?
Nie wiem, czy mogę ci zaufać, Norman. Ci kolesie z Sabów już to wiedzą.
Jacy kolesie?
Ci, co za mną jeżdżą. Mają stacje nadawcze Tule.
<laughs> Takie bagażniki dachowe, Freeman, na narty.
Jasne, na narty, aha. W każdym razie nie rozmawiaj z nimi.
Zostaw już ten telefon, Freeman.
A co? Może pójdziesz ze mną na spacer?
Może pójdę nad rzekę.
Nad rzekę.
Ale dla, dlaczego nad rzekę?
Pokażę ci ten numer z chmurami. Chcesz?
Chodźmy. Pomóż mi tylko wstać.